Siemanko, siemanko, z tej strony Brodaty, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj spotykam się dlatego, że chciałbym Wam pokazać takiego oto gagatka. Jest to Viltrox 35mm ze światłem 1.2, jest to nowość od Viltroxa. W tym filmie znajdziesz sample z tego obiektywu, podzielę się z Tobą moją subiektywną opinią, bo z obiektywami Viltroxa już miałem okazję wielokrotnie pracować. No i czy warto go kupić. Więc nie przedłużajmy, wlatuje intro. Viltrox 35 f1.2 w wersji Lab. Bez wątpienia to linia, która, że tak powiem, wprowadza użytkowników na zupełnie wyższy level. Tutaj Viltrox bez takich ogródek sobie chyba dał za cel, żeby optycznie iść i piąć się jeszcze wyżej, żeby dorównać konkurencji, która jest obecnie na rynku. Chcę naprawdę walczyć z takimi obiektywami jak G-Mastery czy jakiś Sigma Art, które są dostępne. No i muszę Wam powiedzieć, że idzie im to całkiem świetnie. Nowa linia Lab to zupełnie coś innego. Powiem Wam więcej. Miałem okazję pracować na szkłach Viltroxa jeszcze na systemie Fujifilm, gdzie dopiero Fujifilm wchodził na nasz polski rynek. No i tam było lepiej, gorzej, jedni polubili się z Viltroxem, drudzy go znienawidzili. No i ja Wam powiem tak szczerze, że widzę ten progres, który Viltrox wielki zrobił. Zupełnie nowa linia pod APS-C, wersja Pro, no i pod wersję Full Frame, wersja Lab. No i co nas wyróżnia w wersji Lab? Możemy ją rozpoznać po tym, że ma ekranik tutaj na obiektywie. Pierwszy raz on się pojawił w obiektywie 16 mm ze światłem 1.8, który jest też genialny i mogę Wam go śmiało polecić, jeżeli lubicie szerokie plany. To jest game changer. Moim zdaniem Viltrox jeszcze zrobił takie małe faux pas, dlatego że obiektyw 16 mm nie nosi nazwy Lab, a powinien moim zdaniem, dlatego że choćby nawet ma ekranik, no i też jest świetny optycznie. Słuchajcie, no troszeczkę pora na specyfikacji. Sama waga obiektywu jest dość spora, bo obiektyw waży 910 gram. Mówimy tutaj bez dekielków, no i bez samej osłony słonecznej, więc jest to całkiem sporo, no ale otrzymujemy naprawdę bardzo jasny obiektyw o pięknej plastyce i muszę Wam powiedzieć, że na początku jak on przyszedł, otworzyłem go i w ferworze od razu zapiąłem do mojego A7 III. Zrobiłem parę zdjęć. Ja mówię, jest tysiąciu, jaki ten bokeh jest kremowy. No i tutaj faktycznie ten bokeh jest kremowy, jest bardzo ładny, nie jest taki nerwowy. Moim zdaniem jest całkiem świetny i on mi tutaj bardzo po prostu pasuje. No i co, wracając dalej do specyfikacji. Sam obiektyw pozwolę sobie tutaj go rozłożyć, ściągnę I soczewkę, dekielek razem z osłoną przeciwsłoneczną jest no, dość masywny. Mamy tutaj ruch soczewki, nie będzie tego słychać. Albo może przyłożę do mikrofonu. To samo mamy w wersji 135 Lab i nie bójcie się, to wasz egzemplarz nie jest popsuty. To tak ma być. Tutaj silnik autofokusa działa na elektromagnes, tak mi się przynajmniej wydaje i tak wyczytałem w przypadku 135. I tutaj po założeniu tego obiektywu w korpus, no to ten dźwięk ustaje i ta soczewka zaczyna się normalnie poruszać i pracować. Wracając do samej budowy, mamy dwa pierścienie. Pierścień od przysłony oraz pierścień od ostrzenia. Jeżeli ktoś lubi manualnie ostrzyć, to na pewno się polubicie. Ten pierścień działa naprawdę bardzo płynnie i jest na takiej szerokości, że nie powinno Wam przeszkadzać. Niemniej jednak wydaje mi się, że fajnie jakby ten pierścień od wybierania przysłony miał delikatną blokadę, że możemy przejść albo do maksa, albo do minimum, jeżeli chodzi o tą przysłonę. On tutaj jest, że tak powiem, on się obraca wokół własnej osi. Możemy wyłączyć ten klikalny dźwięk i on działa wtedy płynnie, zresztą możecie usłyszeć, a tak działa w trybie takim właśnie klikalnym. Mi osobiście bardzo on się podoba. Działa z delikatnym oporem. Jak jest właśnie ta wersja klikalna, to czuję, że przełączam tą przysłonę, on tak fajnie, że tak powiem, liniowo sobie przeskakuje. Do tego mamy przycisk od wyboru trybu pracy. Możemy pracować z autofokusem i manual focusem, więc my tutaj decydujemy o naszej pracy. Wydaje mi się, że właśnie po przełączeniu to jest chwila, moment i wybieramy tryb pracy, który nam po prostu najbardziej odpowiada. No i dwa przyciski funkcyjne. Sama soczewka tutaj jest dość spora i możemy tutaj zamontować filtr o średnicy 77 mm, czyli dość spory. Wydaje mi się, że taki sam był w wersji 135 mm. W podkręceniu wieczka tutaj dekielka mamy oczywiście styki, które umożliwiają właśnie pracę z autofokusem. No i tutaj sami zobaczcie port USB typu C, do którego też Viltrox nas przyzwyczaił, jeżeli chodzi o aktualizację tego obiektywu. Jeżeli byście chcieli zaktualizować ten obiektyw, musi się to odbyć przez aplikację, która łączy się przez Bluetooth z naszym smartfonem. Nasz obiektyw właśnie z naszym smartfonem się łączy, no i dokonujemy aktualizacji. Jeżeli chodzi o samą przysłonę, najniższa wartość to f1.2, maksymalna to f22, więc dość sporo. Minimalna odległość ostrzenia od obiektu to 34 cm, więc tak jak mam być szczery i jeżeli chodzi o obiektywy właśnie ogniskowej 35, to chyba tutaj nic rewelacyjnego. Większość obiektywów po prostu taką odległość ostrzenia ma.
Jeżeli chodzi o samą wielkość, to tak jak wcześniej wspomniałem, waży on 910 gram. Tutaj możecie nie mieć takiego odzwierciedlenia tego, jak on jest duży. Dlatego już zaraz podłączam go pod moje A7 III, które leży tuż za mną, żeby Wam zaprezentować. Osobiście wydaje mi się, że ten set jest dość spory, ale niemniej jednak dobrze leży w ręce. Ten obiektyw nie ciąży aż tak na przodzie aparatu. Można jedną ręką śmiało fotografować. Wiadomo, jeżeli byśmy pracowali przez cały, cały dzień tym obiektywem, no to tutaj, kurczę, no ręka nas mogłaby troszeczkę zaboleć, ale za to naprawdę zyskujemy przepiękny bokeh, to rozmycie. No i wydaje mi się, że tutaj warto po prostu popracować tym obiektywem. Ekran, o którym już wcześniej wspomniałem, on pokazuje nam parametry takie jak odległość ostrzenia oraz tryb, w którym pracujemy, czy to jest autofocus, czy manual focus. Pokazuje nam też, jeżeli wybierzemy z którychś z naszych przycisków funkcyjnych, jeżeli go naciśniemy, taką informację sami zresztą zobaczcie, zobaczymy na naszym ekranie. Do tego tutaj mamy podziałkę na samym dole od przysłony, na której obecnie pracujemy. No dobra, naszą część taką techniczną mamy już za sobą, ale na pewno najbardziej Was interesuje, jak ten obiektyw pracuje i jak się spisuje autofokus. No i tutaj, jeżeli ktoś liczył na to, że powiem, że ten obiektyw jest do dupy, a autofokus chyba z tostera, to jesteście w błędzie. Autofokus tutaj naprawdę świetnie pracuje, jest bardzo szybki, do tego jest cichy. Nie zdarzyło mi się, żeby autofokus pompował, jeżeli tutaj zmieniam ostrość między jakimś bliskim przedmiotem a dalszym planem, więc jeżeli chodzi o to, to tutaj bez zastrzeżeń. Jakby mam takie wrażenie, że autofokus jest tutaj przełożony troszeczkę z Viltroxa 135 mm, który pracuje w węższym zakresie <laughs> pracy. On naprawdę bardzo szybko ostrzy i może przeskakiwać między planami. Więc tutaj sam silnik autofokusa jest bardzo dobry, świetnie pracuje, no i myślę, że raczej będziecie z niego bardzo zadowoleni. Słuchajcie, zrobiłem zdjęcia w różnych warunkach. Pierwsza to sesja we dwoje, która zupełnie innymi prawami się rządzi. A druga sesja portretowa, więc możecie zobaczyć teraz, jak to wszystko wyglądało.
In the darkness for 40 days.
I've been searching for holy flames, a sign to light up the way. So can you help me out? Can you help me out? I've been more certain of truth before. I've been called a righteous man before. Yeah, I've been closer to Jesus before. So can you help me out? Oh, can you help me out? Am I on my own? Am I on my own? Or can you help me out? Am I on my own? Am I on my own? Or can you help me out? Can you help me out? I've been
Dobra, przejdźmy do podsumowania, czy jest go sens kupować i dla kogo on jest. Jeżeli chodzi o ten obiektyw, no to nie ukrywam. Ja jako reportażysta ślubny na pewno go będę mieć w swoim asortymencie. Mam porównanie z Sigmą 1.4. No i powiem Wam szczerze, że wielkościowo te obiektywy nie aż tak bardzo się różnią. Wiadomo, Viltrox będzie troszeczkę większy przez światło, które ma, czyli to f1.2. Niemniej jednak wagowo tam aż takich wielkich różnic nie ma. Do tego sama praca tutaj jest bardzo przyjemna. Wydaje mi się, że ten autofokus jest troszeczkę, może nie, że szybszy, bardzo porównywalny z tym obiektywem Sigmy. Sigma jest szybka, jest precyzyjna, tam nie ma mowy o tym, żeby któreś zdjęcie było nietrafione, jest żyleta, pracuję już na nim drugi rok i bardzo go pokochałem. Tutaj w tym obiektywie myślę, że jest tak samo. Ten autofokus tak samo dobrze działa. Jeżeli komuś nie przeszkadza waga, sam gabaryt, a zależy mu właśnie na tej plastyce, na rozmyciu, zresztą zobaczycie materiał, który dla Was przygotowałem, no to myślę, że tutaj go pokochacie. Jeżeli macie oczywiście wolne niecałe 5000 zł.
Na tyle jest wyceniany ten obiektyw. Dokładnej kwoty Wam nie powiem. Myślę, że ona będzie oscylować w kwocie 4799 zł. Takie usłyszałem przecieki. No niemniej jednak, jeżeli macie wolną taką gotóweczkę i stoicie przed zakupem jakiegoś nowego obiektywu albo macie jakąś starą 35, na przykład f1.8 albo jakąś ciemniejszą, a chcecie zrobić taki upgrade, no to bardzo serdecznie polecam Wam ten obiektyw. Jako ekspertów zapraszam Was do sekcji w komentarzach. Podzielcie się, jakie Wy macie spostrzeżenia odnośnie tego obiektywu. Może w Waszym asortymencie jest jakaś 35, która jest warta uwagi i chętnie też temu się wszystkiemu przyjrzę. Oczywiście, jeżeli macie również jakieś pytania dotyczące tego obiektywu, no to dawajcie znać. Bardzo chętnie Wam na wszystko odpowiem. Ja bardzo chciałbym z tego miejsca podziękować sklepu i głównemu w zasadzie dystrybutorowi Fototechnice, dzięki któremu otrzymałem ten obiektyw jeszcze przed premierą, więc mogłem go potestować. Niedługo, bo kilka dni, ale zawsze to coś. No i bardzo dziękuję za to, że w żaden sposób nie angażują się w moją recenzję ani opinię, więc tutaj dziękuję z góry za to. No i odsyłam Was do ich sklepu, w którym będziecie mogli znaleźć ten obiektyw. To tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Słuchajcie, zapomniałem Wam powiedzieć o jednej ważnej sprawie. Viltrox 35mm f1.2 ma uszczelnienie. To może być pomocne, jeżeli fotografujecie w troszeczkę bardziej mokrzejszym klimacie albo w jakichś deszczowych warunkach. Więc takie malutkie wtrącenie właśnie ode mnie. Trzymajcie się ciepło, cześć!